Witam serdecznie w kolejnym omówieniu kart. Dziś przed nami reszta kart Czarnoksiężnika, których jeszcze nie omawiałem w poprzednich odcinkach. Jeżeli interesują Was pozostałe karty Czarnoksiężnika, których tutaj nie uświadczycie, zachęcam do przejrzenia poprzednich odcinków. A zaczynam oczywiście od kart neutralnych, jednak tutaj ta karta neutralna jak najbardziej jest dopasowana do Czarnoksiężnika. Nie wiem, czy ta karta ma szansę zagościć w jakiej, jakiejkolwiek innej a, klasie, m, ponieważ a, jest to Gnoll ze Złotej Włości, który kosztuje jeden mniej za każdą pozostałą kartę w twojej ręce, ma zryw i statystyki pięć cztery. A więc to, że kosztuje jeden mniej za każdą pozostałą kartę w twojej ręce, automatycznie kojarzy nam się z Handlockiem. Nie wiem, czy jakakolwiek inna klasa teraz na przestrzeni najbliższego dodatku, następnych dodatków będzie w stanie tak dobierać karty, żeby to wchodziło dosyć szybko za ten jeden punkt many, tak? Bo to minimum może wejść za jeden punkt many ze względu na to, że a, nie liczy sama siebie, tak? Czyli jeżeli mamy dziesięć kart w ręce, no to ona kosztuje wtedy jeden. Jest układ, wiadomo, w przypadku Czarnoksiężnika, który może mieć więcej kart niż dziesięć w ręce, wtedy to wchodzi za darmo. No ale, ale, ale to, to, to na dziczy takie cuda się mogą dziać. Natomiast jeżeli mówimy tutaj sobie o, o standardzie, to jeżeli Handlock będzie grał, to wydaje mi się, że może dorzucić tą kartę, ponieważ Handlock będzie miał te, te dziesięć kart a, w okolicach czwartej, piątej tury i wtedy zagranie za jeden punkt many karty ze zrywem o statystykach pięć cztery może być jak najbardziej w porządku. Do tego oczywiście, że to kosztuje tylko jeden punkt many, zaznaczmy w takim wypadku. A, lub tam, wiadomo, jeżeli mamy dziewięć, no to kosztuje dwa punkty many, co też, nie, to, co też jest jak najbardziej w porządku. Pozwala nam jeszcze wykorzystać pozostałą manę, tak? To nie jest tak, że mamy tam tą czwartą, piątą turę, zagrywamy to i nic więcej. Tutaj bardzo ważnym aspektem jest to, że możemy zrobić coś jeszcze, bo niektórzy uważają, że Handlock nie będzie istniał, bo nie ma gigantów. No dobra, ale giganta zagrywało się w tej, załóżmy, czwartej turze. Nie robiło się nic więcej, <laughs> bo wykorzystywało się całą manę wtedy i, i nie byliśmy w stanie nic więcej dołożyć wtedy, nic więcej dograć. Natomiast teraz mamy tą legendarkę dla Warlocka, która może wyjść za jeden punkt many w tej czwartej turze. Mamy spell dla Warlocka, a, który może wejść też w tej czwartej turze bez problemu, postawić jednostkę osiem osiem, a, większą. Jest on bardziej, że tak powiem, a, plastyczny.
bardziej, bardziej elastyczny niż gigant, ten, to zaklęcie, tak? Bo to zaklęcie może wejść a, zarówno później za te cztery punkty many, może wejść mniejsze, a z gigantem był taki problem, że jeżeli nie zagraliśmy go z mając tą pełną rękę, to czasami on był po prostu za drogi, żeby go zagrać. A ten spell zawsze będzie kosztował cztery, bez znaczenia ile mam kart na ręce. Dodatkowo ten spell kombi się z legendarką Warlocka, o czym też już wspominałem w poprzednim odcinku, więc wydaje mi się, że ten e, Hand Warlock może mieć potencjał i wydaje mi się, że jeżeli faktycznie taka talia by grała, to mogłaby chcieć tego Gnola. No bo to jest dodatkowa opcja na e, mana cheating tak naprawdę, tak? Wstawienie taniej jednostki, która od razu jeszcze wytraduje. Więc, więc wydaje mi się, że Handlock chciałby takiego Gnola w swojej liście e, mieć, co nie zmienia faktu, że ta karta zasługuje na ocenę co najwyżej dwa, ze względu na to, że no niekoniecznie zagra w tym Handlocku, nie zagra raczej w żadnej innej klasie, więc e, nie możemy jej raczej wyżej ocenić. I chodźmy dalej. Następna karta e, znalazła się tutaj ze względu na to, że Warlock jest e, z jedną tak naprawdę trzech klas kontrolnych, które gra, grały w ostatnim czasie, bo grał Control Warrior, Control Priest i, i Control Warlock. Natomiast Priest nie zagra tej karty. Jest to królewski bibliotekarz, który ma wymianę oraz okrzyk bojowy wycisz stronnika oraz statystyki cztery mana trzy cztery. Priest nie zagra tego, bo ma lepsze wyciszenie. Dostał w tym dodatku lepsze wyciszenie, więc tej karty raczej grać nie będzie chciał. Warrior dostał karty do, do piratów, co też zobaczycie w następnych odcinkach. A, natomiast tutaj, że tak powiem, do, do Warlocka ta karta mi się po prostu w odcinku zmieściła i Warlock może ją czasami zagrać w odpowiedniej mecie. Ta karta też teoretycznie może być grana w bardziej agresywnych taliach. Widzieliśmy przypadki, w których te agresywne talie grały wcześniejsze, że tak powiem, wyciszenie, które Blizzard usunął, bo nie chciał, żeby każda klasa miała możliwość wyciszania, a teraz dodaje e, wycisz stronnika normalnie w dodatku, więc taka trochę niespójność ze strony Blizzarda, ale pominijmy ten fakt. Natomiast ta karta e, jest zdecydowanie lepsza od tego wyciszenia, które mieliśmy, bo, bo jeżeli pamiętamy, była jednostka za cztery many cztery trzy, która wyciszała stronnika. Ta ma odwrócone statystyki i jeszcze mechanikę wymiany, więc jest świetnym techem, pasuje do, do wielu talii, możemy do tej wielu talii wrzucić. Będziemy ją potrzebować w niektórych matchupach tylko, dlatego to wymiana jest świetna, bo w momencie, gdy karta jest useless, po prostu ją tu za ten jeden punkt many wymieniamy i, i, i liczymy na jakiś inny, inny dobór, tak? Coś, coś lepszego na ten moment. Więc to jest karta świetna jako tech.
No ale też myślę, że tak pomiędzy dwa i pół a trzy, żeby tej karty nie skrzywdzić oraz nie skrzy-, nie skrzywdzić innych kart. Mm, bo ta karta I M O może być grywalna, ale jest bardzo zależna od mety. Jest bardzo uniwersalna ze względu na mechanikę wymiany, może zagościć w wielu klasach, może namieszać trochę w mecie, e, ze względu właśnie na ten, e, uniwersalny silence. Natomiast, tak jak, tak jak wspomniałem, będzie bardzo zależne od mety. Czy w mecie będzie, e, będzie dużo jakichś agonii na przykład, które będziemy chcieli wyciszać, e, jakichś, jakichś buffów i tak dalej. E, czy, czy będą jednostki, które w jakiś sposób o, będziemy musieli wyciszyć przed, przed zabiciem z innych powodów, bo to też, to też może być istotne. Mm. Jak również, jak również czy będzie to chciało grać jakieś agro, żeby przechodzić przez taunty. To już chyba nie te czasy, kiedy wykorzystujemy silence'y, żeby przez jakieś taunty przechodzić. Chociaż jak wiemy, e, dajmy na to taunt e, Priesta sześć mana e, sześć sześć, który ma agonię leczącą, e, mógłby być fajnym targetem pod silence. E, Shaman wykorzystuje często na, na tego taunta e, Hexa. Na inne klasy, na przykład Hunter, mógłby sobie, mógłby sobie z nim poradzić na przykład za pomocą wyciszenia. No pytanie, czy, czy po prostu to się w jakiejś takiej talii zmieści. Zobaczymy, jak naj-, według mnie karta jak najbardziej grywalna i przejdźmy dalej. Przejdźmy dalej. Następna karta to też karta, która teoretycznie mogłaby być grana w handlocku, dlatego znalazła się w tym zestawieniu. A jest to pędzący dostawca. Może atakować jedynie jeśli masz co najmniej osiem kart w ręce. A osiem kart w ręce to tak powiedzmy dużo i niedużo, w zależności od klasy, dlatego wiadomo, do handlocka pasuje. A w kilku innych klasach też myślę, że, że to osiem kart mam dosyć często, zwłaszcza w Priestie, tak? Priest często grając jakiś, jakiś bardziej kontrolny line-up, jeżeli dostanie stosowne rozdanie, to też ma to osiem kart. No jednak nie zawsze, nie zawsze, prawda? Często się gdzieś tam wypluje, zwłaszcza jeżeli gra na agro i zostawia remowale, a, a nie generację kart. Natomiast, natomiast w handlocku ta karta teoretycznie mogłaby pograć, jednak daje jej zdecydowanie mniejsze szanse na grywalność niż temu gnolowi, ponieważ um, jeżeli, jeżeli ta karta, jeżeli nie mamy tych ośmiu kart, no to zagrywamy to i ta karta przez może na przykład nic nie robić, tak? To jest jedna sprawa. Druga sprawa, czy zagranie tego w trzeciej turze yy, i zaatakowanie w czwartej pozwala też nam na jakiś trade, natomiast to, natomiast nie jest to efekt na tyle niesamowity yy, i może nam troszeczkę zaburzyć czasami yy, jakieś, jakieś wartości, które chcielibyśmy wyciągać z tego, że na przykład w tej czwartej turze chcielibyśmy mieć pełną rękę, chcielibyśmy mieć w czwartej turze dziesięć kart, żeby skorzystać jak najtaniej z tego gnola, żeby zagrać tą legendarkę Warlocka osiem mana, osiem, wróć, chyba sześć mana osiem sześć, tak? Która kosztuje jeden w momencie, gdy mamy pełną rękę. Więc tej karty już tak szybko bym w Warlocku nie widział. Widziałem, że ktoś składał również Silence Priesta, który gdzieś tę kartę wykorzystywał. Priest, który miał wyciszać swoich, swoich stronników i, i korzystać właśnie z takich dużych statystyk i atakować gdzieś tam. Wiemy, że taki Purify Priest kiedyś istniał. Czy teraz taka lista miałaby sens? Czy miałaby prawo bytu? Tego nie wiem, to jest do potestowania. Jednak wtedy istniał ten Silence Priest też dlatego, że była taka, był, był Inner Fire i było podwojenie, podwojenie zdrowia, prawda? Więc jeżeli mieliśmy taką jednostkę, nawet jak miała sześć w plecach, w przypadku tego kwiatka cztery, osiem, osiem w plecach, dawaliśmy mu, dawaliśmy mu jeszcze jakieś dodatkowe hapeki, powiedzmy za, za pomocą za pomocą innych zaklęć podwajaliśmy te hapeki raz, drugi i mieliśmy O T K dołożone tak naprawdę, tak? Więc wystarczyło stronnika wyciszyć, dodać mu hapeki, podwoić je i bardzo szybko byliśmy w stanie zabić przeciwnika, który często nie miał się jak pozbyć tak dużej jednostki lub nie wiedział, czy ma się jej pozbywać. Na ten moment takiej możliwości nie ma, to musiałaby być bardzo taka agresywna talia, jeszcze dosyć chciwa, bo musiałaby dobierać silence'y, i więc, więc jeszcze bym jej nie widział. W Handlocku też mała szansa. Niemniej jednak jakaś, jakiś tam powiedzmy względny potencjał jest, dlatego takie pół, między półtora a dwa w ocenie mojej. Lećmy dalej. Mistrzyni bitewna. Sąsiedni stronnicy mają furię wichru. pięć mana pięć pięć. Jest to dosyć ciekawa karta, bo warto zauważyć, że, że ona może pasować do wielu talii agresywnych. Ponieważ niekiedy zdarzy się tak, że, że po prostu mamy, czy mamy jakichś dużych stronników i danie im furii, dwóch dużych stronników i danie im furii wichru po prostu często kończyłoby grę, bo to byłyby ogromne obrażenia, więc w Handlocku, jeżeli wstawimy szybko w tej trzeciej, czwartej turze jakieś duże jednostki z dużą ilością ataku, to sobie gramy w piątej i ta jednostka duża, którą zagraliśmy, jeżeli przeciwnik się jej nie pozbył, no, furii wichru i na przykład masuje szesnaście w twarz przeciwnika, tak? I, i, i gra kończy się w dwie tury. Dajmy na to, o, czy w dwie tury, no w piątej turze, ale w przeciągu, w przeciągu dwóch tur. Od, od piątej, szóstej.
Natomiast ta karta może również pasować do jakichś deków po prostu opartych na boardzie, tak, do jakiegoś szamana. Nieważne, czy mamy bardzo duże jednostki, bo czasami możemy to zagrać obok jakiejś, jakiejś sporej jednostki, zaatakować ją dwa razy, a jeżeli mamy mniejsze jednostki, możemy na przykład, czy nawet tą dużą jednostkę możemy raz zaatakować w twarz, raz wytradować. I warto zauważyć, że to nie jest okrzyk bojowy, tylko sąsiedni stronnicy mają furię wichru. O! Zaspoilerowałem, przesunąłem przypadkowo. E, więc e, możemy zarówno e, iść face po prostu dwa razy, jak i oddać daną jednostkę sąsiednią, tak? Zaatakować nią face, drugą, drugim atakiem wytradować i to się przesunie. Tak jak w przypadku e, starego totemu szamana czy wilkora alfa, te jednostki się przesuwały i wykorzystywały jeszcze raz ten efekt. Więc możemy zaatakować face, wytradować, zaatakować face, wytradować następną jednostką i te jednostki się nam przesuwają i mamy, e, mamy taką możliwość zaatakowania wielokrotnie wieloma jednostkami, więc karta jak najbardziej z dużym potencjałem. E, ale czy się pojawi? No to też, to też jest takie troszeczkę, troszeczkę naciągane, e, ze względu na to, że ta karta może mieć niesamowity efekt, ale sama w sobie jest po prostu blankiem, tak? Jeżeli nie mamy akurat stołu, no to ani to nas nie przywraca do gry, ani nie jesteśmy w stanie w żaden sposób skorzystać z tego efektu, no chyba że jeszcze mamy jednostkę z zrywem, to też można by z tym łączyć. Hmm. Ale myślę, że taką, taką solidną dwójeczkę to, to <laughs> można jej, można jej dać. No nie, moż, nie można też z tymi neutralami szaleć, one mają ogromny potencjał, no jednak nie pasują, nie, ten neutral nie pasuje do, do każdego deku i nie w każdym deku będzie grany. No może bym, może bym ją skrzywdził, jeżeli dałbym na przykład tej karcie dwa i tej też dwa, więc może dwa i pół, może dwa i pół i chyba na tym bym poprzestał w mojej ocenie. I lecimy dalej. Chochlik e, krwawo przysiężca. Dwa mana, dwa pięć, za każdym razem, gdy ten stronnik zaatakuje, dodaj dwa punkty obrażeń twojemu bohaterowi. Bardzo ciekawa jednostka. Dwa mana, dwa pięć to są świetne statystyki, tak? Duża przeżywalność. Myślę, że pewnie wolelibyśmy kosztem H P-ków, tak? Dostać jeszcze jeden punkt ataku, mieć statystyki trzy cztery, a to wtedy byłaby ta karta bardziej agresywna. A, i, i myślę, że tak, tak byśmy woleli, ale, ale to mimo wszystko jest dobra karta. Mm, I wydaje mi się, że przy statystykach trzy cztery mogłaby być nawet zbyt dobra. A, i, i Zoolock znowu by zyskał. Ta karta ma świetną synergię właśnie w Zoolocku, bo można by tego Zoolocka nazwać też jakimś Painlockiem, który się bardzo obija. Tego, który gdzieś tam już, już powiedzmy raczkował teraz, tak? No bo on w poprzednim mecie przed dodatkiem grał ten Zoolock, ten Painlock. Teraz też gdzieś się tam rzadziej zdecydowanie pojawiał, ale się pojawiał niekiedy.
Natomiast ta karta świetnie, świetnie działałaby a, z um, tą jednostką za dwa punkty many, która odzyskuje nam e, punkty many, dodajemy sobie obrażenia. Ma dobre statystyki, więc wiadomo, do Zoolocka pasuje, jest tania. Więc wydaje mi się, że jeżeli Zoolock faktycznie będzie grał, to, to według mnie zmieści tą kartę. Według mnie zmieści tą kartę. Fajny, powiedzmy, mana curve zachowa sobie w pierwszej turze Imp, a w drugiej turze to, w trzeciej turze zagrywa tą jednostkę za te dwa punkty many, nam punkty many resetuje, atakuje tym, jeszcze coś dogrywa i, i, i to jakoś fajnie może, fajnie sobie może współpracować. Duża przeżywalność tej jednostki też jest zaletą, a to, że ten Painlock się będzie obijał, no to też jest na plus, bo szybciej wstawi, szybciej wstawi giganta, a na tym mu właśnie, właśnie zależy, więc w tej karcie myślę, że śmiało mogę dać trójkę. Myślę, że śmiało mogę dać trójkę i że w Zooloczku pogra sobie. I lećmy dalej. Upiorny wierzchowiec. Daj stronnikowi plus jeden plus jeden, zginie przyzwij nieskończonego upiornego rumaka. Um, upiorny rumak, tak jakby ktoś, ktoś może nie kojarzył, już był w, w H S-ie, tylko była to jednostka cztery mana jeden jeden, Agonia i na agonii przyzywa się non-stop, że tak powiem, bez, z powrotem do gry, tak? Więc dostajemy board na jakąś jednostkę buff plus jeden plus jeden, no i nieskończonego upiornego rumaka, czyli, czyli konia, który się będzie odradzał w nieskończoność, tak? O ile nie dostanie Silence'a, o ile nie dostanie jakiegoś tam Devolvinga i tak dalej. A, a więc nie jest to tak, tak kolorowe, jakby się mogło wydawać, że będzie mieć w boardzie bez przerwy jeden jeden. Natomiast czy ta karta pogra? Wydaje mi się, że nie, że żadna klasa nie będzie tego potrzebować. Można by tu myśleć oczywiście od Zoolocku, no bo Control Lock no chyba tym bardziej, prawda? Nie będzie potrzebował takiego, takiej jednostki jeden jeden w stole. A Zoolock teoretycznie buff plus jeden plus jeden mógłby wykorzystać, teoretycznie tego rumaka też mógłby w jakiś sposób wykorzystać, mógłby go jakoś zbuffować, bo taka mechanika też jest w Zoolocku, że można tam dać jakoś plus jeden plus jeden. A natomiast nie wydaje mi się, żeby jakakolwiek, jakikolwiek archetyp Warlocka to zmieścił, tak? Zoolock będzie grał inne karty, nie będzie tego potrzebował, więc, a, więc myślę, że, że ta karta nie pogra i to jest takie maksimum, maksimum a, półtora, półtora za, za to, że jest epikiem kappa, za to, że, za to, że wracają tego rumaczka, a, że próbują go przeniecić. I tyle, i tyle. Lećmy dalej. Aha, to jest właśnie ten, ten rumak wspomniany, ten rumak wspomniany. Wygląda on troszeczkę inaczej niż ten demon, którego mieliśmy wcześniej w H S-ie. Zmieniła się, zmieniła się graficzka. Zmieniła się graficzka, zmieniła się chyba też nazwa.
No i tutaj mamy chyba już ostatnią kartę w tym odcinku, uprzywilejowany klient, który na okrzyku bojowym zadaje wszystkim pozostałym stronnikom obrażenia, obrażenia równe liczbie kart w twojej ręce. A więc e, ta karta jest najbardziej chyba mm, uniwersalna, jeżeli chodzi o tę z mechaniką a, nawiązującą do handlocka. Bo właśnie może znaleźć miejsce w handlocku. Akurat nie mamy stołu, załóżmy, przeciwnik się naszego stołu pozbył, zbudował swój i tym kartą odpowiadamy, dodatkowo dostajemy trzy dwa w board. Jest ok. Może pasować do Control Locka, bo czemu by nie? Control Lock też ma często sporo kart na ręce, więc jeżeli tym, o, jeżeli tym zadamy jakieś cztery punkty obrażeń po stole, to już jest spoko chyba, nie? Tak mi się wydaje. Jeżeli po prostu mamy możliwość a, w jakiś sposób odpowiedzieć na stół przeciwnika, który jest spoko, dodatkowo dostajemy swoje statystyki trzy dwa. Więc karta jak najbardziej grywalna i według mnie będzie grana dosyć sporo i skłaniałbym się nawet w jej przypadku do oceny cztery. Do oceny cztery, cztery na pięć, ze względu na, na dużą grywalność właśnie w tych dwóch archetypach. I całkiem niezły efekt, bo, bo wystarczy mieć zaledwie kilka kart na, na ręce, żeby to już zrobiło value, a jak wiemy Warlockiem czy to Control Lockiem, a zwłaszcza Handlockiem będziemy mieć ich sporo, więc taki Control Lock też może to jak najbardziej, jak najbardziej pograć. Nie zawsze mamy w tej szóst-, szóstej turze pełną rękę, a natomiast, natomiast jeżeli jakbyśmy kart nie mieli, to i tak to jest świetna obszarówka dająca na, na, na stół. Jeżeli będzie meta oparta na stole, to ta karta jest must have, bo, bo świetnie sobie z nim radzi. No i co, nie ma co przedłużać. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka do, do końca. Mam nadzieję, że, że, o, że Warlock wam się a, podoba. Handlock, który ma potencjał według mnie i którego sobie pewnie też jakoś tam chwilę przynajmniej potestuję po dodatku. Życzę wam wszystkim miłego dnia i zapraszam na kolejne odcinki. Na razie, cześć.